Siemanko, ja jestem Vuppo, a to jest nieco inny materiał na moim kanale. Nieco inny niż Minecraft, jest to materiał z gry Battlefield Play for Free. Eee, znajdujemy się na mapie Oman, tryb gry to szturm. Eee, z góry przepraszam za takie dziwne rozciągnięcie tego filmiku, ale to niestety wina mojego monitora, jest on dość dziwaczny, no i tylko tak mogłem ustawić wersję sz-, y, rozdzielczość szesnaście do dziewięciu, czyli wersję H D pod YouTube'a. Y, ale może nieco więcej o grze, kurde, tamtędy. <clears throat> Jest to darmowa gra, mm, możecie sobie ją ściągnąć i pograć. Będę organizował, znaczy będę organizował, czasami zaproszę ludzi do wspólnej pogrywajki. E, możecie zapraszać mnie do znajomych, mam nick Vuppo. No i wtedy, jeżeli zobaczycie w znajomych, że ja gram, no to, e, będziecie sobie mogli dołączyć do tego serwera, na którym będę. Także myślę, że to będzie taka fajna wspólnie, no wspólna taka, no razem możemy się integrować, bo wiadomo, w Minecrafcie jest to dość tru-, utrudnione, a e, oj, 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 trzydzieści dwa H P. E, a w tej grze właśnie można sobie tak wspólnie pograć, także zachęcam. Naprawdę gra jest dość fajna. E, ostatnio spędzam w niej więcej czasu niż w Minecrafcie, więc tu mnie znajdziecie prędzej. E, Okej, i na czym to polega? Jest tryb gry szturm, czyli musimy przejmować... Aj, zabił mnie czołg. E, flagi przeciwników. <clears throat> Są cztery na tej mapce A, B, C, D. E, no i trzeba je przejmować. Wystarczy do niej podejść, ona się automatycznie przejmuje, jednak zabij ten czołg. Idiota. E, jednak jest to dość czasami trudne, jeżeli jest wróg w pobliżu. Dobrze, ładnie. Nasz go rozwalił. Mogę lecieć sobie na B S A. B S A w sumie flagę A. Bo tamta jest naszych przeciwników. <clears throat> No i tak sobie pogrywam w to z kolegą głównie. E, bardzo fajna gierka, tak jak już mówiłem. Mogłaby być trochę lepsza grafika, ale już nie narzekajmy. Jest fajnie rozbudowana gierka. Można kupować bronie, lecz niestety kupujemy je tylko na mm, określony czas. Jeżeli chcemy kupić na stałe, no to jest to bardzo drogie i na razie nieopłacalne. Także okej, mamy pierwszego fraga. Drugi frag. Oj, tam się kampisz? To przebieg nasz obok mnie, czy ich?
Dobra. Jestem snajperem. Klasa się nazywa chyba dokładnie zwiadowca. To pier- gram tą podstawową snajperką, bo yy, do, następną dopiero odblokowuję przy dziewiątym levelu, a mam siódmy, więc jeszcze dwa. Aj! Dostał. E, więc zostały mi jeszcze dwa levele. Mm, wcześniejsze jest no, od szóstego jest, no, kupiłem ją, jest dość słaba, więc gram tą podstawową. E, trzeba dwóch hitów typa, żeby zabić, no chyba że headshot, ale tutaj coś, coś ciężko to wchodzi czasami, mm, więc ja wolę strzelać w korpus i być pewnym, że na pewno trafię. No i wtedy, tak jak mówię, dwa hity, czasami jak mamy pecha, no to potrzeba trzy hity, no ale to już tak o. Um, Okej, okay. Zagram sobie jedną rundkę. W lewym dolnym rogu widzicie yy, zajęte przez nas, przez nasz team yy, flagi i te wrogów. Yy, ja jestem obecnie w ruskich, czyli Ru. No i przez samochód. Dobra, zabicie wroga, ładnie. Okej, są tu jeszcze oni, wszyscy tu będą, bo się respią przy najbliższym swoim bombsite. No przy swoim po prostu. Aj, dobra, ale dobra, ładnie. <clears throat> Więc oni mają tylko A, więc jest dużo więc, ale dobra. Tam się będą respić i wszyscy nasi tam lecą. I tak jak mówię, ja się respię jak najbliżej nich. W sumie tak by wypadało, a obecnie jest to bombsite C, bombsite flaga. Tak jak mówię, ja to nazywam tak i tak, jak mi podejdzie na myśl. Żeby nie powiedzieć pod język, bo będzie troszkę może dziwnie brzmieć. A... O, to było nice, headshot. Ale ładnie go zdjąłem. <clears throat> Jeżeli nagram już troszkę materiałów, to zrobię do tego intro coś jak było w Tribes Ascencie, ale muszę mieć e, jakieś ciekawe kille, także musicie poczekać. Kur! Szmato! Wiedziałem, że jedzie, no ale dobra. Jednak samochody są dość fajne, bo można przejeżdżać ludzi, niestety mają małą wytrzymałość. Znaczy no, czołg ma wytrzymałość, ale... Masz, z noża, szmato. Wybawcę jeszcze dostałem, zabicie w zwarciu. No i dostajemy te punkty, więc tu nie liczą się fragi, jak koleś ma siedemnaście, jeden, pewnie jakieś cheaty ma. Yy...
A liczą się te wynik. Punkty się dostaje na przykład za przejęcie flagi, za ciekawe zabicie, tak jak mówię, za headshota dodatkowe punkty się dostaje, za zabicie z dystansu. Zobaczcie, dostałem teraz aż pięćdziesiąt jeden punktów, więc tyle praktycznie co za samo zabicie, więc bardzo fajnie. Za headshota, za jakieś tam wybawce, za takie pierdoły są na pewno dodatkowe punkty. No i tak jak mówię, za przejęcie flagi yy, i za co tam jeszcze? Chyba coś się dostaje, jak samochodem się jeździ. Yy, jakieś tam pierdoły. O, chowają się. Idę troszkę niżej i się zabunkruję. No, what the fuck. No, co jest z nim? Nie rozumiem tego. Aczkolwiek mogę rzucić im granata, nawet dwa. <clears throat> No, tak jak mówię, <laughs> mm, ta broń, tu jest coś celowanie dziwne, znaczy celowanie. Traf... Wycelowałem w typa, widzieliście dokładnie, a nie zginął, nie wiem czemu. Ojej, laguje mi, wiem z czego to jest wina, to jest wina miejsca na dysku, no ale nie chcę teraz zbytnio wam tego przerywać. Może się uspokoi za jakiś czas. Jak nie, no to trzeba będzie coś kombinować. No, mam źle podzielone partycje, ale nie chce mi się tego teraz poprawiać. No i przeznaczyłem za dużo tam na Windowsa, a za mało na takie osobiste sprawy. Chyba sobie też dysk dokupię, ale teraz nie mam kasy, bo są wakacje, więc no, sami wiecie. Okej, tu sobie podjedziemy. Tu zawsze jakiś typek siedzi. Ładnie. W głowę. Troszkę trzeba przycelować, no i da się trafić, ale czasami jest to, tak jak mówię, trudne. Nie, ślepoty. Nie widzą mnie. Uciekł mi. Dobra, ładnie. Ładnie, dwa fragi ładne. I teraz szybko uciekamy na jakąś bezpieczną pozycję. I szukamy ich dalej. Ajajaj, dwa noże bojowe, bardzo fajnie. Widzicie, zabicie z, w zwarciu plus dwadzieścia. <clears throat> Mogło być więcej fragów, no niestety miałem troszkę pecha, bo oni tam byli. Yy, było ich więcej, no i dobra, jedź koleś, jedź, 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 jedź. Yy, pojazdami można kierować, ale jeżeli yy, da się odpowiedni punkt, jak się wbije level, to tam się przychodzi w menu yy, do takiej sta-, no kurde, ty jedziesz, facet.
Tu widziałem swoje wroga. Kur! czternaście. <laughs> No bywa. <clears throat> Jeżeli właśnie te punkty damy, to jeżeli chcemy jeździć czołgiem, musimy dać tam w skilla w czołg. Jeżeli chcemy jeździć, e, latać w sumie helikopterem, to to w helikopter. No i tam jeszcze jest śmigłowiec, e, odrzutowiec, sorry, taki, nie wiem w sumie co, dokładnie co to jest. No i jeszcze jakieś tam rakiety. Ja dałem sobie w czołg i w helikopter, bo tymi głównie się poruszam. Helikopterem jeszcze się nie nauczyłem latać, ale to jest kwestia czasu. No troszkę jest dziwne to sterowanie, jednak trzeba mm, trochę potrenować, ale trening czyni mistrza, no frajerze, nie lataj tu tak. Widzicie, jak ktoś dobrze operuje tym helikopterem, to naprawdę można nieźle tutaj fragować i zabijać przeciwników, więc warto, warto się nauczyć. No i zaraz będzie koniec. O Jezu. W lewym dolnym rogu widzicie też wynik Ruma dziewięćset dziewiętnaście, U S pięćset osiem. Jeżeli któreś z drużyn dojdzie do tysiąca, to się kończy runda i właśnie wtedy <clears throat> zaczyna się albo następna na tej samej mapie, albo zmienia się mapa, a mapa się zmienia co trzy takie rundy. Jeżeli już zagramy trzy te same mapy, to wtedy się mapka zmienia dopiero. Myślę, że to jest dość fajne. Aczkolwiek ma swoje plusy i minusy, także to już jest indywidualna kwestia. Dobra, przyjęcie flagi akurat mi się udało. Nie, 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 nie. Kurde. Wyskoczyłem z tego samolotu, he- helikoptera, <clears throat> no ale on na mnie spadł. No i też ja nie lubię tutaj spadochronu, bo gdy go nigdy nie chce mi się <laughs> otworzyć. Także jest jedno z, z tam umiejętności, e, bezpieczne spadanie z wysokości. <laughs> Jaki rym. E, no i to w sobie dałem, żeby troszkę zniwelować te obrażenia. Okej, no i mamy koniec rundy, jest podsumowanie jej. <clears throat> Mamy dwa zespoły, nasze fragi trzynaście jedenaście. Nie jest, y, to najgorszy wynik, ja gram w to dopiero niedługo, dopiero niedługo, nie, trochę czasu tylko gram w to, więc, y, nie jestem jakimś tam prosem. Y, tutaj mamy sobie jaką klasę, hmm, zabicia, zgony. Expa ile dostałem? dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy. Następnego le-, levela stopnia brakuje mi dwadzieścia pięć koła, więc troszkę jeszcze, ale, e, widzicie, Liczmy średnio dwa i pół koła na rundę. <clears throat> To mamy cztery rundy dziesięć ka, e, osiem rund mm, dwadzieścia ka, więc no trzeba grać, trzeba grać. <laughs> No i kredyty są to takie punkciki, e, za które możemy kupować nowe bronie, nowe dodatki, stroje i tak dalej, i tak dalej, także, e, są dość ważne. <clears throat> Dobra, ale to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodoba. Tak jak mówię, dodawajcie mnie do znajomych, mam nick vuppo. E, będę akceptował każde zaproszenie. <clears throat> No i będziemy sobie wspólnie grać, więc myślę, że będzie fajnie. O, już mnie wyrzuciło, ale to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć!